Na polski rynek wjeżdża nowy elektryczny crossover z Chin – OMODA E pięć. Marka należąca do grupy Chery poszerza swoją ofertę w Europie, prezentując model, który łączy nowoczesny design, bogate wyposażenie i konkurencyjne osiągi. Ale czy OMODA E pięć znajdzie swoje miejsce na niezwykle wymagającym rynku? Zobaczę, co oferuje ten model i jakie wyzwania przed nim stoją. Poznacie polską cenę modelu, a na koniec przedstawię Wam ambitne plany modeli Jaecoo i Omoda. Zatem koniecznie zostańcie ze mną do końca materiału. Elektryczna wersja Omody różni się stylistycznie od swojego spalinowego odpowiednika. Z przodu znajdziemy bardziej minimalistyczny grill oraz przeprojektowane reflektory, co nadaje samochodowi futurystycznego charakteru. To kompaktowy crossover mierzący cztery i cztery dziesiąte metra długości z rozstawem osi wynoszącym dwa i sześć dziesiątych metra. Wymiary te sprawiają, że OMODA E pięć łączy praktyczność w mieście z wystarczającą przestrzenią dla rodziny. Pod maską znajdziemy silnik elektryczny o mocy dwustu czterech koni mechanicznych i moment obrotowy trzystu czterdziestu niutonometrów, które zapewniają dynamiczną jazdę. Przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę wynosi siedem i sześć dziesiątych sekundy, a napęd przekazywany jest na przednie koła. Samochód wyposażono w baterię o pojemności sześćdziesięciu jeden kilowatogodzin, co przekłada się na zasięg do czterystu dwóch kilometrów według normy W L T P. Maksymalna moc ładowania wynosi osiemdziesiąt kilowatów, co pozwala na doładowanie baterii od trzydziestu procent do osiemdziesięciu procent w około trzydzieści minut. To wynik, który plasuje Omodę na poziomie rywali takich jak Hyundai Kona Electric czy Kia E V trzy. OMODA E pięć dostępna jest w jednej bogato wyposażonej wersji premium. To propozycja typu wszystko w standardzie, obejmująca między innymi osiemnastocalowe czarne felgi, podgrzewane i wentylowane fotele pokryte sztuczną skórą, dwustrefową klimatyzację z filtrem P M dwa i pół, reflektory L E D, ponad dwunastocalowy zakrzywiony ekran multimedialny z obsługą Apple CarPlay i Android Auto, ładowarkę bezprzewodową, system audio Sony z ośmioma głośnikami, system kamer pięćset czterdzieści stopni i adaptacyjny tempomat z asystentem jazdy w korku. Nie zabrakło takich udogodnień jak otwierane okno dachowe, podgrzewana kierownica czy elektrycznie sterowana klapa bagażnika. Samochód wyposażono w system obsługi głosowej Hello Omoda, który pozwala sterować między innymi oknami czy klimatyzacją.
Do wyboru mamy aż dziesięć kolorów nadwozia, w tym dwukolorowe wersje z czarnym dachem, bez żadnych dodatkowych opłat. Omoda E pięć została objęta siedmioletnią gwarancją lub do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów przebiegu oraz ośmioletnią gwarancją na baterię do stu sześćdziesięciu tysięcy kilometrów przebiegu. Co więcej, model ten uzyskał pięć gwiazdek w testach Euro N C A P, co świadczy o wysokim poziomie bezpieczeństwa. Cena Omody E pięć wynosząca sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset złotych stawia ją w segmencie środkowej półki cenowej. Jednak konkurencja jest mocna. Dla przykładu Renault Megane E-Tech startujący od stu siedemdziesięciu czterech tysięcy dziewięciuset złotych jest droższy od elektrycznej Omody E pięć, jednak dysponuje nieco większym zasięgiem oraz mocniejszą wersją silnikową. Kia E V trzy kosztuje trzy tysiące złotych mniej w wersji bazowej, choć oferuje skromniejsze wyposażenie. Skoda Elroq z ceną stu czterdziestu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych ma mniejszą baterię o pojemności pięćdziesięciu dwóch kilowatogodzin, ale oferuje szybsze ładowanie i szeroką gamę opcji. Hyundai Kona Electric ma podobny zasięg, ale wypracował sobie już renomę w Europie. Omoda musi nie tylko konkurować ceną i wyposażeniem, ale także przekonać polskich klientów do jakości chińskich samochodów, co wciąż bywa wyzwaniem. Teraz jako dodatkowa ciekawostka słuchajcie, Omoda i J Q, dwie marki, które niedawno zadebiutowały na naszym rynku, zapowiedziały wprowadzenie nowatorskiego systemu hybrydowego o nazwie Super Hybrid System S H S. Co to oznacza dla kierowców? Jakie możliwości kryją się za tą technologią? Już spieszę z wyjaśnieniem. Super Hybrid System to według zapewnień chińskiego producenta technologia przyszłości. Pierwszym modelem, który zostanie wyposażony w system S H S, będzie J Q siedem. To zaawansowane rozwiązanie opiera się na współpracy wysokowydajnego silnika benzynowego jeden pięć T D G I piątej generacji o imponującej sprawności cieplnej wynoszącej czterdzieści cztery i pół procent z pojemną baterią pozwalającą przejechać do dziewięćdziesięciu kilometrów w trybie elektrycznym. Do tego dochodzi mocny silnik elektryczny, który wspiera spalinowy, zapewniając dynamiczną jazdę i efektywne zużycie paliwa. Ciekawostką jest zastosowanie cyklu Millera w silniku spalinowym, co pozwala na jeszcze większą efektywność energetyczną. Elektronika zarządzająca pracą napędu działa optymalnie, dostosowując sposób pracy układu do aktualnych warunków jazdy, co wpływa na obniżenie zużycia paliwa. Omoda i Jaecoo zapowiadają, że system S H S nie będzie dostępny wyłącznie w modelu Jaecoo siedem. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku zobaczymy kolejne pojazdy wyposażone w ten napęd, w tym takie modele jak Omoda siedem P H E V oraz Omoda dziewięć P H E V. Ale to nie koniec niespodzianek, słuchajcie. Na rynku pojawi się również w pełni elektryczny model Jaecoo pięć. To z kolei pokazuje, że marka stawia na rozwój w kierunku elektromobilności. Omoda E pięć to odważny krok chińskiego producenta w stronę europejskiego rynku. Bogate wyposażenie, atrakcyjny design i przyzwoite osiągi to jej największe atuty. Jednak w segmencie, gdzie zaufanie do marki odgrywa kluczową rolę, walka o klienta będzie trudna. Czy polscy kierowcy są gotowi zaufać chińskim markom? Czy cena i bogate wyposażenie wystarczą, aby przyciągnąć klientów? Czy Omoda E pięć za sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset złotych to dobry wybór? Co sądzicie o rosnącej obecności chińskich marek na polskim rynku? Którego z konkurentów wybralibyście? Omodę, Renault, Kię czy Skodę? Dajcie znać w komentarzach. Chętnie poznam wasze opinie. Moi drodzy, jeśli film wam się podobał i chcecie więcej, to koniecznie zostawcie lajka, czyli kciuka do góry dla YouTube'owego algorytmu. Zasubskrybujcie proszę mój kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi motoryzacyjnymi materiałami. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!